Hello wszystkim, tutaj Otis. Dzisiaj przedstawię wam perfekcyjnego Otisa w domu, czyli jak sprzątam dom. No wiadomo, y, okres właśnie świąteczny się rozpoczyna i czas na sprzątanie, nie? Atrybut. Oczywiście y, myśleliście pewnie, że to będzie przeróbka perfekcyjnej pani domu, otóż się grubo mylicie, bo dokładnie pokażę wam, jak dokładnie zatrzeć kurze. Oczywiście nie pokażę wam, bo, bo wiadomo, nie? Ale wiecie, yy, <laughs> jakby to powiedzieć, yy, nie do końca tak będzie. No dobra, żeby nie przedłużać, rozglądamy się po kątach, patrzymy, co by tu wyczyścić. Hmm? Co by tu wyczyścić? Oczywiście widzicie, jaki mam makijaż, nie? Dobra. Ach, co by tu spryskać? Hmm. Może lampę? Co sobie uważacie? Nie. Zróbmy tak. Wsikam kamerę. Tu? O nie, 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 nie. Popsuję sobie kamerkę jeszcze, a to będzie bardzo, bardzo źle. Dobra, mieszamy, mieszamy. Ale pajęczyna tam wielka. O kurwa. Robię coś też. Perfekcyjny Otis. Działa. Oczywiście psikamy, psikamy, psikamy. Możesz nie na mnie? Dziękuję. To cholerstwo mnie obsikało. Jedziemy dalej. Czyścimy, czyścimy, ale się ujebałem. Patrzcie. Hopala. No patrzcie, chujstwo jedno. <laughs> No, a wy już posprzątaliście w domu? Jeśli posprzątaliście w domu, zrobiliście już wiosenne porządki, szatan was ukarze. Wierzcie mi. Hmm. O Boże, ale mi się niedobrze teraz zrobiło, muszę się powachlować. W ogóle, wiecie co? Była ostatnio u mnie, zgadnijcie kto. No nie wiecie kto? Otóż perfekcyjna pani domu. I wiecie, co mi powiedziała?
Masz totalny bajzel w pokoju. Kurwa, tyle kurzy, że aż normalnie mucha nie siada. O matko!
Tak gadała przez prawie całą godzinę. Najdziwniejsze to było, że nie było telewizji. No w sumie nie dziwię się, bo kto by takiego paszczura jak ja pokazał, nie?
No toż <clears throat> pani Małgorzata Rozenek wysprzątała, wszystko było cacy, cacy, przechodziła z wahadełkiem, wszystko wahadełkiem zapierdolę, z wachlarzykiem. Machała, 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 aż znalazła w końcu to. Znowu coś zwaliłem. Otóż stwierdziła, że ja sobie to wsadzałem. Wiecie gdzie? Nie wiecie. I dobrze. Powracając do tematu, Małgorzata Rozenek e, wysprzątała mi dom. Oczywiście perfekcyjny Otis w domu nie chciał sprzątać, bo po co? Marnowałem tylko czas. Otóż wzięła tą gąbeczkę, tak, tą gąbeczkę i zrobiła coś takiego. Usmoliła mnie całego. Zobacz, widzisz, jak mi wtedy zmyła makijaż? Właśnie wyglądałem w ten oto sposób. Pozostawiła mi zacieki. Moją ukochaną brew zmyła. O kurwa. O kurwa. Za dużo henny najebałem i mi to teraz nie chce zejść. Otis, nabroiłeś. Nie wolno. Także. Mm. A na koniec samej wizyty perfekcyjnej pani domu wręczyła mi koronę. Gdzie ta korona? Koronę mi włożyła. No kurwa, siadaj dziwko. I nazwała mnie perfekcyjnym Otisem w domu. No i oczywiście, wiesz, korona spadła i tak oto film się skończył.